Dziś w remizie strażackiej zabawa. Amatorów mnóstwo, mimo że bilet męski kosztuje dwieście złotych, damski sto, a za szatnię służy gwóźdź. Gospodarze obiecują dobry nastrój, muzykę prima i obecność dziewczyn większą niż zazwyczaj. Niektórzy wolą najpierw coś zażyć, poczekać, aż zacznie działać i dopiero w tany.
Oh, feel like you see me, the do so. Will you come along with me? Do you like my family? She said, well, my, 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 I can draw this skin.
W bufecie wyłącznie wody gazowane. Napój wydaje się jednak nieco przegazowany.
Oh,
Dziewczynom, choć są w mniejszości, trudno znaleźć partnera do tańca, za to młodym rolnikom trudno znaleźć partnerkę do małżeństwa.
Love for me, love for me, oh, that's necessary now. This love is meant to be. When we lose,
Swojskie przyśpiewki.
it's right.
Nic to, najważniejsze, że wszyscy rozumieją, co jest grane.
To get from plastic back.
Są już pierwsze ofiary nadużycia tańców, ale zabawa wre nadal.
She said, the I can draw this skin. Oh.